Cześć, witam Ciebie na kolejnym treningu, tym razem łagodne otwarcie klatki, lekkie otwarcie ramion i dolnych pleców. Ten trening będzie idealny, jeśli masz pracę siedzącą albo po prostu się garbisz na co dzień. Troszeczkę sobie otworzymy i zmobilizujemy górne plecy i użyjemy do tego rolki. Pamiętaj, że rolkę raczej chcemy mieć gładką. Nie polecam, szczególnie z takimi ostrymi wypustkami. Jeśli ma delikatne tam jakieś bardzo delikatne wypustki, to spoko. Ważne, żebyśmy się tutaj dobrze czuli. I zaczynamy sobie od rolowania pośladków. Także usiądź sobie prawym pośladkiem na rolce, ręce z tyłu i zakładamy prawą piętę na lewe kolano. Ciężar ciała przenosimy na prawą stronę i jedziemy lekko w górę i w dół. W górę i w dół. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odłóż stopy na podłogę, ciężar ciała zostaje na tej prawej stronie i też pracujemy lekko w górę i w dół, nadal tylko prawy pośladek. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, i wjeżdżamy sobie na dolne plecy. Nadal prawa strona dolnych pleców, przejdź na prawe przedramię, lewa ręka prosta, domknięte żebra i rolujemy lekko w górę i w dół. Cały czas staramy się lekko podwijać miednicę, tak żeby jak najmocniej wyeksponować, oczywiście w cudzysłowie, te dolne plecy, żeby je po prostu poczuć. Ok. I schodzimy. I to samo lewa strona, czyli najpierw lewy pośladek, zakładamy lewą piętę na prawe kolano, przenieść ciężar ciała na lewą stronę i też jedziemy w górę i w dół. I odłóż sobie stopy na podłogę i to samo. Przemasuj sobie lewy pośladek.
Postaraj się pamiętać cały czas mieć rozluźniony ten pośladek. Dobrze. I wjeżdżamy sobie na dolne plecy, przejdź na lewe przedramię, prawa ręka prosta, podwinięty ogon pod siebie. Jedziemy w górę i w dół. Dobrze. Opuść biodra na podłogę i przenosimy rolkę na środek naszych pleców. Splatamy dłonie za głową, domykamy żebra, unieś biodra do góry na podwiniętej miednicy i wdech, wjeżdżamy w górę w stronę szyi, wydech, zjeżdżamy w okolice żeber. Wdech, wjeżdżamy w górę i wydech, zjeżdżamy. Może coś tam Tobie tutaj klikać w kręgosłupie. Raczej nie ma się czym przejmować, to jest normalne, że tu coś tam czasem przeskakuje. Łokcie wyciągnij do sufitu. Jeszcze dwa. I jeszcze raz. I teraz otwieramy ramiona, skręć się w prawą stronę i przemasuj sobie przede wszystkim prawą łopatkę. Tutaj im bardziej ciężarem ciała przejdziemy na prawo, tym będzie bardziej czuć, im mniej, tym troszeczkę mniej, więc możecie sobie dopasować do własnych odczuć i dzisiejszych możliwości. Dobrze, no i skręcamy na drugą stronę. Opuść biodra na podłogę i rolkę mamy mniej więcej za łopatkami. Starasz się utrzymać podwiniętą miednicę, czyli nie wywalamy teraz brzucha do przodu w kolejnym ćwiczeniu. Z wdechem otwieramy klatkę piersiową i z wydechem zamykamy. Czyli nie chcemy dołączać do tego dolnych pleców i takie właśnie wypięcie pośladków. W ten sposób, jak widzicie, ja bez problemu dotykam tutaj podłogi, ale jak podwinę miednicę, to jest zupełnie inna robota. Także spróbujcie tego pilnować. Obie wersje są jakby co ok, szczególnie jeśli masz problem z ruchomością dolnego odcinka kręgosłupa. Śmiało możesz pracować, tu nie warto za wszelką cenę oczywiście usztywniać całego kręgosłupa, ale skupiamy się dzisiaj na górnych plecach, stąd właśnie to podwinięcie. Kontynuujemy ten ruch. Pięć, spokojny wdech i wydech.
Cztery. I wydech. Trzy. I wydech. Dwa. I zatrzymaj się na otwarciu i delikatnie bujasz się z prawej na lewą stronę. Już tu teraz możesz troszkę otworzyć klatkę piersiową, troszkę rozluźnić brzuch i rozcierasz okolice łopatek. Dobra, i teraz robimy kółka klatką piersiową, czyli przez zaokrąglone plecy przechodzimy przez bok do otwarcia. Pięć powtórzeń na stronę. Cztery, trzy, dwa, jeden i druga strona. Mam nadzieję, że to tak samo dla Ciebie jak dla mnie jest mega przyjemne. Szczególnie po długim dniu pracy albo z rana. Też bardzo fajnie się rozruszać. Trzy, dwa, jeden. Zostawiasz na, zostajesz na otwartej klatce piersiowej i oddychasz w kierunku dolnych żeber. Jeszcze takie dwa oddechy. I teraz lewa ręka zostaje pod głową, prawa ręka przez górę sięga do tyłu. I teraz tą prawą ręką będziemy pracować, jakbyśmy robili aniołki ze śniegu, czyli ręka idzie przez bok do biodra i wraca przez górę do tyłu. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I wraca ręka za głowę i druga strona, to samo. Sześć powtórzeń, otwarta klatka. Pięć, cztery, trzy, dwa, I jeszcze raz. Ok, ręka wraca za głowę, wdech. Z wydechem zamknij żebra, spójrz na swój pępek, wyciągnij ręce daleko przed siebie i unieś kolana do góry, do kąta prostego. Żebra domknięte, pępek wciągnij w stronę kręgosłupa i teraz prostujemy prawą nogę w kolanie. I opuszczamy tą prawą nogę w dal i w dół. I wracasz, wdech, góra. Oczywiście ta noga, jak się nie prostuje do końca, może być delikatnie zgięta. To nie jest żaden błąd. Chcemy tu poczuć, że nasz brzuch istnieje i pracuje. Ważne jest to, żeby nagle nie robić taki stożek z brzucha, tylko żeby cały czas wklejać pępek w stronę kręgosłupa, żeby on był jak najbardziej płaski. I cztery. I rękoma sięgamy do przodu. Trzy, dwa, jeden. Super. Druga strona. I w dal, i w dół. Osiem, siedem. Pępek do kręgosłupa. Wciągaj i ręce wyciągaj do przodu. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I odłóż stopy na podłogę. Przechodzimy na bok. Rolka jest pod łopatką. Wyciągamy dolną rękę w dal, górną odkładamy na podłogę, opuszczamy, unosimy górne biodro. Tu może być dosyć intensywnie, także jeśli tak jest, na spokojnie, w razie co, jeśli jest zbyt mocno, możesz zatrzymać się w jednym miejscu. Szukamy najbardziej bolesnego miejsca i zatrzymujemy się w jednej z pozycji. Ręce za głową, opieramy głowę o dłoń. I w tym bolesnym miejscu rotujemy się przód i tył, i przód, i tył. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj tam, gdzie czujesz najwięcej napięcia i oddychasz w kierunku tego miejsca.
I dolną rękę wyciągnij w dal, górną odłóż na podłogę, unieś rękę w górę, wdech i wydech, opuść. Unieś, opuść i jeszcze raz unieś, opuść. Super. Zamieniamy stronę. Jeśli chcesz zobaczyć, czy podziałało to ćwiczenie, możesz sobie zrobić skłon na jedną stronę, zwrócić uwagę, co czujesz. Na drugą też zwrócić uwagę, co czujesz. Tutaj w okolicy góry powinno się troszeczkę rozluźnić. Nadal, jeśli masz dużo napięć w dole kręgosłupa i w dole pleców, no to to ćwiczenie nie podziała, bo rolujemy górę. No dobra, ustawiamy się górne biodro w dół i w górę. W dół i w górę. Spokojnie oddychasz. Cztery, trzy, dwa, jeden. Szukamy najbardziej bolesnego dla nas miejsca. Ręce za głową, odkładamy, rozluźniamy ramiona i bujamy się lekko przód i tył. Przód i tył. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, zatrzymaj tam, gdzie czujesz najwięcej napięcia i oddychasz w kierunku tego miejsca. Górną rękę odłóż na podłogę, dolną wyciągnij w dal, unosimy rękę w górę, wdech i odkładamy. I góra, wdech, odkładamy i jeszcze raz wdech i odkładamy. Ok, przechodzimy do wygodnego siadu. Może być skrzyżny, może być siad na piętach i kładziemy prawą rękę na rolce. Lewą rękę wyciągamy w dal. I teraz sięgamy prawą ręką w dal, a lewą ręką sięgamy w, w tą samą stronę. I wracamy, otwierając klatkę, wdech. I wyciągamy w dal. I wracamy. Jeszcze cztery, sięgamy, wracamy. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj, ręka idzie za głowę, otwórz klatkę, wdech, z wydechem łokieć w stronę kolana lub do podłogi. Wdech, otwórz, spójrz za siebie i wydech. Pięć i wydech. Cztery i wydech. Trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj, otwórz klatkę, wyciągnij rękę za siebie i schowaj rękę za biodro. Za prawe biodro otwórz bark i pulsujemy ramieniem do tyłu. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przez górę sięgamy do przodu i też dziesięć pulsów. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, biodra na podłodze, cztery, trzy, dwa, jeden i wracamy na środek. Druga strona. Lewa ręka na rolce, prawa w dal. No i to samo. Sięgamy i wracamy. I pięć. I wracamy. Cztery. I powrót. Trzy. I powrót. Dwa. Jeden. Zatrzymaj. Wdech, otwórz klatkę, spójrz za siebie i wydech, zamykamy. Wdech, otwórz i wydech, zamknij. Ręka była za głową. Faktycznie pięć, cztery, ale tamta wersja też jest ok, jakby co? I trzy, dwa i ostatni raz. Zatrzymaj na otwarciu i teraz prostujemy rękę. Schowaj rękę za lewe biodro, otwórz klatkę i pulsujemy ramieniem w tył. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przez górę sięgamy do przodu i też dziesięć pulsów. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wracamy na środek. Dobra, rolkę odkładamy na bok. Teraz ja przejdę tyłem do Was, żeby Wam pokazać ćwiczenie na łopatki za plecami, ale robimy razem ze mną, czyli wyciągamy lewą rękę w górę, prawą rękę w dół i tak jakbyśmy chcieli zrobić agrafkę, czyli takie połączenie dłoni, tylko że nie łączymy tych dłoni ani nie kładziemy na plecach, tylko zostawiamy lekko poza naszym ciałem. I przez bok zamieniamy strony. I najpewniej tak będzie u większości z nas, że jedna ręka idzie łatwiej, a jedna idzie troszkę trudniej. Być może ona jest mniej stabilna, być może po prostu słabsza albo mniej rozciągnięta. Jeszcze dziesięć. Staramy się tu mieć domknięte żebra. dziewięć, nie wyginać w kręgosłupie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, Trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj i oprzyj już dłonie na podłodze, na swoich plecach. Być może uda Ci się dotknąć. Jeśli tak, to chwytamy się, robimy tą agrafkę, otwieramy ramiona. Jeśli nie, po prostu próbujemy. I powoli idziemy na drugą stronę i to samo. Domknięte żebra. I wracamy. I teraz ręce splatamy za głową i łączymy z tyłu łopatki i wracamy. Staram się przy tym nie unosić ramion, czyli nie robić tego. Osiem, siedem, sześć, pięć. Tu w sumie już mogę być przodem do Was. <laughs> Już wiecie, o co chodzi. Jeszcze cztery i trzy, dwa. Zatrzymaj i skłony do boku. Cały czas na otwartych ramionach. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy ręce na podłogę, rozluźniamy ramiona, otwieramy klatkę, wdech i wydech, zaokrąglamy plecy. Wdech i wydech, zaokrąglij. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Wracamy na środek. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Jak zwykle zachęcam do podzielenia się wrażeniami z tego treningu w komentarzach, dawania łapek w górę, subskrypcji. To mi bardzo pomaga i naprawdę jestem bardzo wdzięczna, jak to robicie. A więcej w opisie, tam też znajdziecie informacje, gdzie możecie mnie znaleźć poza YouTube'em. Do zobaczenia. Hej!